No i witam was w kolejnym odcinku. Chris sobie przeładuje. Idziemy.
Oh, shit.
So you must be Irving.
Wow, perceptive, aren't ya?
You think this is a joke? You're just like all the other pieces of scum terrorists.
To jest ten Irving, co wymyślił herbatę Irving Tea.
Oh, I'm not like them. I'm a businessman with standards.
I lubi zakupy.
Drop the weapon.
Or, how about you drop yours?
Ho, ho, ho. Wow. Znowu jakaś laseczka.
Suckers!
O, koleś ma rwanie u laski. U laski. Fajnie Chris się wkurzył. Kuźwa.
Great.
Looks like Irving has a partner.
There must be something here he didn't want us to see.
What is it?
Look at this.
The oil field. That's in the marshlands.
Delta Team, Chris here. We located Irving, but he got away.
<clears throat> No dobrze.
Do you know where he went?
We think he's heading for an oil field in the marshlands.
Okay, I'm sending someone after him now. I need you two to head back this way.
Roger that. Come on!
Okay.
You grab it.
Okay.
Dobra, idziemy pozabijać sobie troszeczkę.
Nice work!
Dzięki, Shiva. O kurde, teraz ktoś tu przyjdzie. No dawaj, dawaj, Chris. A ten tańczy makarenę. Ale już sobie nie zatańczy. Kurde, nie trafiłem. Wow, wow, wow.
Good work.
Dobra. No Shiva, no. Atakuj. No co ty? Z tak bliska to każdy by umiał strzelić. Co tu mamy? Ja to biorę. Jeszcze tu mamy. No kurde, jeszcze.
Are you okay?
Ja pierniczę. No już, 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 facet. Uspokój się.
Nice shot.
Skąd oni się biorą? Trafiłem? <clears throat> Kurde, Chris, co ty? Jakiego zeza masz? Jak cię uczyłem? A, jeszcze tu są. No Chris, no. Tak marnować amunicję, no.
Nice shot.
Ech, dobrze, idziemy. Dobra, idziemy, idziemy. Chyba wszystko pozbierałem. Jak nie, to trudno. Du, du, du. Idę po naboje, ale chyba zaraz znikną.
Come on!
Roger.
Take it!
Roger.
<coughs> Przepraszam. Kurde, ostatnio taka pogoda, że ciągle mam katar. Ła, diamenty. O, nie możesz Chris przeładować? Aha, ma, kurde, coś mi się pomyliło.
Take it!
A, tam jeszcze widzisz kolegę.
Take this!
Shiva niepotrzebnie marnuje tyle strzałów. No Shiva, przestań, i tak nie... Ja nie mogę, co za...
Reload!
Co za baba. Nie ma dobrego cela, a...
Give me an herb.
Take this!
się pcha tam, gdzie nie trzeba. Idziemy. Coś mało gadam. Ale miałem dużą przerwę od grania. Chociaż... Nie, ja sobie zachowam, bo później ja nie będę miał czym strzelać.
Come on!
Okay.
Take it.
Okay.
I hopsa na górę. Słyszę murzynków, ale ich nie widzę. A idą. No zadeptuj, Chris. Shiva, nie we mnie, idiotko. Aha, byłem pierwszy. Taka kozacka, kozacko-murzyńska music. Wow, wow, wow. Pan Gryna... Wow! Grenadier rzuca granatami. A ja mu zaraz rzucę kulkę w łeb.
Nice shot!
Oczywiście nie temu, tylko tamtym.
Nice work!
Skąd oni się biorą, kurde? Wow! A nie, szkoda trochę. Shiva by mogła teraz rzucić granat. Oczywiście tego nie zrobi. A, dostał. O ty, w mordę!
Come on! Okay, okay.
O, zaraz coś wybuchnie. Noż kurde, co za babiszon. Shiva, daj mi, daj mi to. A kurde, nie mogę ci nic dać. A, dobra. Weź to.
Thanks, partner.
A mi daj to.
Roger.
No dałaś mi? E, sorry. Sobie wzięła, no co za... A, ludzie, dobra. <clears throat> Nie komentuję. Tam jeszcze jest Grena- Grenardien. Albo nie, co ja gadam, Grenardien. Pan od dynamitu. Ho, ho. No to chyba sobie już <clears throat> nie postrzela. Idę na górę.
I'll cover you from up there. Give me a hand.
No, podam ci rękę. Hops. No po co na tym idzie, to nie wiem. Mój jasny gwint. O, nie masz już, co? Kozak.
A to jeszcze rzuca. O. Ty rzucasz. I w piszczel. I w klatę. Haha. O kurde, on zaraz wybuchnie? Uff, nie, myślałem. O ty! Sio. No wybuchaj. No. Uff, skończyła się ta przerażająca muzyka. Hmm, wszystko mam załadowane? Raczej wszystko. Dobra, daj mi to.
I need ammo.
Take this!
Daj mi to.
I need ammo.
Use this!
Dobra, zobaczymy się w następnym odcinku.